Witam Państwa w kolejnym odcinku naszej serii i mamy dzisiaj niebywałą okazję, ponieważ naszym gościem jest pan Mariusz Olejnik. Pozwoli pan, że oczywiście przedstawię pana, bo zwłaszcza dla młodszych naszych widzów nie jest za bardzo pan znany. Generalnie był pan osobą, która rozkręciła, można powiedzieć, rynek rzepaku w Polsce, tworząc Krajowe Zrzeszenie Producentów Rzepaku. Jeszcze też w tym uczestniczyłem. Teraz jest pan wiceprezesem tej organizacji. Przez długie lata zajmował się pan kwestiami związanymi z największymi gospodarstwami rolnymi. Teraz jest pan szefem tejże organizacji, a konkretnie Spółdzielni Grup Polski Rzepak i Zboża Polski Południowej. I oprócz tego jest pan członkiem Porozumienia Rolników, nowej organizacji, która generalnie powstała, można powiedzieć, też w tym miejscu rok temu. Człowiek orkiestra, można powiedzieć. Jak pan na to wszystko znajduje czas?
No właśnie czasu jest niewiele i postanowiłem co roku rezygnować z jednego zaangażowania się i zostać w Kluczborskiej Spółdzielni Producentów Rzepaku i Zbóż, w Opolskim Związku Producentów Rolnych, w Spółdzielni Grup Polski Rzepak i Zboża, no i w Porozumieniu Rolników Opolszczyzny. Także południowa część Polski, to bym chciał tutaj przekazać tą swoją inicjatywę, a te niektóre, z niektórych rezygnować, zajmować się zbożem, rzepakiem w tym regionie.
No i jesteśmy akurat w Pruszkowie, przez U zamknięte, dodajmy, koło Opola, tak? Podczas szóstej edycji konferencji, której tytuł brzmi też w sumie można powiedzieć z bardzo takim, można powiedzieć, pojemnym tytułem o polski rynek rzepaku i zbóż. Skoro jest to szósta konferencja, wygląda na to, że w takim razie tego rodzaju inicjatywa jest akurat dosyć potrzebna. Dlaczego?
Wydaje mi się, że tak, ponieważ cykliczność pokazuje to, że ludzie chcą się raz na jakiś czas spotkać, a idea stworzenia tej konferencji była taka, że po jednej z giełd zbożowych doszliśmy do wniosku, że towarowi producenci z trzech województw, Opole, Śląsk, Dolny Śląsk, zasługują na to, żeby raz na rok się spotkać, wymienić doświadczenia, a moją rolą jest to, żeby dobrać prelegentów, żeby to było ciekawe, atrakcyjne i na czasie.
Mhm. No, można powiedzieć, że sytuacja, zwłaszcza w tym roku, jest bardzo napięta w rolnictwie. Mamy teraz praktycznie połowę maja, pamiętamy cały czas protesty rolników pod hasłem m.in. Precz Zielonemu Ładowi. A proszę powiedzieć w takim razie, jak Państwo oceniacie w swojej organizacji, która skupia największych producentów rolnych, tą obecną sytuację w rolnictwie w Polsce?
No, trzeba powiedzieć, że protesty to były oddolne, nie było wiele organizacji. Niektóre organizacje się przyklejały i wykorzystały te protesty do tego, że jak dawno ich nie było, no to musieli się pokazać. My dochodzimy do wniosku, że ci protestujący nauczyli nas, czy pokazali nam, jak zwracać uwagę na problemy. Natomiast jeżeli chodzi o Zielony Ład, to teraz dochodzimy do rozmów, do porozumienia, czasami trudnych rozmów z tymi protestującymi, bo niektóre definicje, niektóre hasła trzeba po prostu wypośrodkować czy zrewidować. Nie jesteśmy za tym, że stop z Zielonym Ładem, tylko modernizacją czy przeglądem Zielonego Ładu.
Mhm. Znaczy ja akurat nie chciałbym uderzać w pytaniach w tematy z Zielonym Ładem związane, bo to sformułowanie generalnie było wymienione, odmienione przez wszystkie przypadki możliwe, nawet za bardzo. Raczej chyba problemem na polskim rynku rolnym jest to, że nie ma porządnie reprezentujących organizacji rolniczych to, co rzeczywiście rolnicy chcą powiedzieć. Pan generalnie tworzył Krajowe Zrzeszenie Producentów Rzepaku wtedy, kiedy rzeczywiście był problem ze sprzedażą rzepaku w Polsce, kiedy ceny były bardzo niskie. Co można by odpowiedzieć teraz tym młodym, nowym, gniewnym, który bardziej na komórkę się zwoływali, można powiedzieć, pod te protesty, żeby rzeczywiście artykułować autentyczne problemy oparte o ekonomię w polskim rolnictwie?
Powiem, że pierwsze spotkanie na Opolszczyźnie mieliśmy jako Porozumienia Rolników Opolszczyzny, czyli 7 wojewódzkich organizacji, które mają osobowość prawną, z tymi protestującymi po jednym, po dwóch z każdego powiatu. I zwracaliśmy uwagę i pytaliśmy, czy chcecie 186. organizację założyć i ile wam to czasu zajmie, czy chcecie zaangażować się w organizacjach, w których jesteście, albo być partnerem stałym Porozumienia Rolników. Czyli zwróciliśmy im uwagę na to, że oni odegrali pewną rolę, tylko my chcemy przedstawiać systemowe rozwiązania na podstawie ekspertyz i analiz, a nie na podstawie tego, co nam przyjdzie do głowy w emocjach na rondzie czy na jakimś skrzyżowaniu.
Mhm. No tak, ale to generalnie nie wiem, czy Państwo wiecie, ale gospodarstwa największe, które między innymi reprezentuje pan prezes Olejnik w Polsce, nie są formalnie zapraszane na rozmowy z premierem, na przykład z ministrem rolnictwa. Dlaczego tak jest?
No tego to nie wiem, od kilkunastu lat znam się z obecnym ministrem rolnictwa, z Czesławem Siekierskim, i pytałem się, dlaczego nie ma mnie czy Franka Nowaka na tych spotkaniach. I tutaj wydaje mi się, że jesteśmy troszkę zawiedzeni tym, że decydenci w przeważającej większości rozmawiają niezorganizowanymi rolnikami i jest trudno wypracowania jednego frontu. Doskonale o tym wiem, bo Wiesław Gryn na szczęście jest zapraszany na te spotkania Trudno wypracować jeden front, a my już mamy wypracowane zasady wypracowania jednego stanowiska. Dyskutujemy wewnątrz, ale wychodzimy na zewnątrz z jednym stanowiskiem. I do tego chcemy przekonać tych, którzy protestują. Niestety na przykład na naszym województwie pani wojewoda stworzyła zespół do spraw rolnych przy wojewodzie, gdzie 18 członków to będą protestujący, a po jednym, czyli 7 będą z Porozumienia Rolników Opolszczyzny.
Czyli można powiedzieć, że właściwie za fakt dobrego zorganizowania się oddolnego nie jesteście Państwo w sumie zapraszani, a może dlatego, że za bardzo nie potraficie obsługiwać telefonów komórkowych i Facebooka lub tych innych platform.
No może i tak, tutaj jakaś lekcja do odrobienia jest, bo jest problem z reprezentatywnością.
Tak.
Nam też się nie podoba, że na pierwszym spotkaniu w Sejmie i z premierem robią sobie zdjęcia liderzy tych organizacji, którzy mają wyroki więzienia za to, że nie płacili rolnikom za zboże i to nam się nie podoba. Albo druga organizacja, gdzie członek rodziny ściągał z Ukrainy zboże po niskich cenach. Natomiast ważne jest to, żeby emocje opadły i żebyśmy zaczęli rozmawiać i doszli do porozumienia, że jak oni potrafią, ci protestujący potrafią profesjonalnie, bo u nas na Opolszczyźnie zrobiono naprawdę to dobrze, bez żadnych zadem, wszystko zorganizowane, zgłoszone i przekazywane produkty, czy jabłka, czy warzywa tym, którzy stali w kolejkach, jak oni protestowali. Tutaj odrobili selekcję, natomiast dobrze by było, żeby brali pod uwagę te nasze doświadczenia w rozmowach z decydentami i wypracowaniu rozwiązań, ale na podstawie ekspertyz analiz, a nie na podstawie emocji.
I rozumiem, że takimi ekspertyzami, analizami w porozumieniu rolników Państwo dysponujecie.
Oczywiście porozumienie rolników zboża oleiste białkowe to jest porozumienie niestety niewielu w kraju, bo więcej nie znalazłem, zorganizowanych gospodarczo grup producentów rolnych. Czy Rola Czuchów, czy my, czy Zamojskie Towarzystwo Rolnicze, czy Krotplon Krotoszyn, czy Agroport Bartoszyce. Agroport 10 tysięcy bobiku skupia od swoich członków i połowę eksportuje, połowę sprzedaje na rynek. Czyli są doświadczenia i są dobrze zorganizowani producenci, natomiast niestety jest ich mało. I tu jest lekcja do odrobienia dla decydentów. Dlaczego jest tak mało takich zorganizowanych form producentów rolnych?
No myślę, że to jest temat już na dalszą, inną rozmowę. Dziękuję serdecznie w takim razie za spotkanie. Dziękuję również Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na kolejny odcinek.